Weź to piłkę gra. Na nogi się będzie patrzył.
Z okazji Powiatowego Dnia Strażaka oraz pięćdziesiątej piątej rocznicy powstania Ochotniczej Straży Pożarnej w Kątach Węgierskich flagę państwową podnieść.
Pododdziały baczność, pododdziały spocząć.
W tym okresie jednostki gminne Ochotniczej Straży Pożarnej organizowały swoje święta wśród lokalnej społeczności, połączone z dniami otwartych strażnic, pokazami sprawności działania i festynami. Teraz łączymy swoje siły. Jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej i Państwowej Straży Pożarnej świętują razem. Spotykamy się również tu w szczególnym dla strażaków powiatu legionowskiego dniu. Ochotnicza Straż Pożarna w Kątach Węgierskich obchodzi jubileusz pięćdziesięciopięciolecia powstania. Szanowni Państwo, święto strażaka obchodzimy wspólnie, tak samo jak wspólnie druhowie ochotnicy i funkcjonariusze Państwowej Straży Pożarnej ramię w ramię walczą z pożarami, klęskami żywiołowymi czy prowadzą inne specjalistyczne działania ratownicze. Szczególny szacunek dla strażaków ochotników, którzy na dźwięk syreny porzucali swoje zajęcia, obowiązki rodzinne czy zawodowe, by nieść pomoc, ratunek mieszkańcom i gościom naszego powiatu. W systemie bezpieczeństwa pożarowego powiatu legionowskiego nie można pominąć ogromnej roli Wojskowej Straży Pożarnej stacjonującej w Centrum Szkolenia Łączności i Informatyki w Zegrzu. Żołnierze strażacy w dwa tysiące trzynastym roku wyjeżdżali aż dwieście trzydzieści pięć razy, często samodzielnie prowadząc działania.
Gościom i strażakom, a w swoim imieniu pragnę podziękować, że honory konferencjera prowadzącego tej uroczystości mogłem czynić w tak fantastycznym mundurze i składam wyrazy najgłębszego szacunku.